Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, witam Was bardzo serdecznie w środę. Dzisiaj Słowo Boże prowadzi nas do Ewangelii Świętego Marka, pierwszy rozdział. Zapraszam Was do tego, żebyśmy wspólnie wsłuchali się w to Słowo, a później będzie chwila takiego zamyślenia, jakiegoś takiego podprowadzenia pod modlitwę, może jakiegoś rozważania dla Was, żebyśmy wspólnie z tym Słowem się spotkali, bo to Słowo, które do nas mówi Bóg, ono zawsze jest aktualne, ono zawsze jest na teraz, na dziś, na ten moment i ono zawsze dotyczy mojego życia, tego, co ja w danym momencie w swoim życiu przeżywam. Zaprośmy na początku Boga do naszego życia, do naszej codzienności. Prośmy Ducha Świętego, aby On nas poprowadził przez to spotkanie i żeby On nas napełniał sobą, swoją mądrością, miłością i tym wszystkim, co jest nam potrzebne do tego, żebyśmy prowadzili chrześcijańskie życie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby to spotkanie było dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. No dobrze. Dzisiejszy fragment to jest pierwszy rozdział, wersety od dwudziestego dziewiątego do trzydziestego dziewiątego. Posłuchajmy. Wprost z synagogi udał się z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. A teściowa Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On podszedł, wziął teściową za rękę i podniósł. Wtedy gorączka ustąpiła, a ona usługiwała im. Z nastaniem wieczora, gdy słońce już zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych. Całe miasto zgromadziło się u drzwi. Uzdrowił wielu, których nękały rozmaite choroby i wyrzucił wiele demonów, lecz nie pozwalał demonom mówić, ponieważ go znały. Nad ranem, jeszcze przed świtem, wstał i wyszedł na miejsce odludne i tam się modlił. A Szymon i ci, którzy z nim byli, poszli go szukać. Kiedy go znaleźli, powiedzieli mu: wszyscy cię szukają. A on im odpowiedział: pójdźmy gdzie indziej, do sąsiednich miejscowości, abym i tam nauczał, po to bowiem wyszedłem. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając demony. Oto słowo Pańskie. Kochani, Dzisiaj to słowo pokazuje nam Jezusa, który nie waha się iść, aby szukać ludzi chorych. To On, Bóg, Stwórca, On, który jest ponad swoim stworzeniem, którego stworzenie nie jest w stanie ogarnąć, to On staje się człowiekiem. To On przychodzi na świat. Bo człowiek jest tak chory, że nie jest w stanie zrobić żadnego ruchu w stronę Boga. I to On staje się człowiekiem po to, żeby przyjść i uleczyć tych, którzy są chorzy. I to jest ten obraz Jezusa, który podaje dłoń tej chorej teściowej Piotra i podnosi ją. To jest ten Jezus, który, do którego znoszą innych chorych, cierpiących. To też jest bardzo ważny obraz. Ale to Jezus jest tym, który przychodzi, aby podnosić. I On szuka różnych sposobności, żeby dotrzeć do człowieka. I myślę, że też to jest dla nas taka wskazówka. I pytanie jednocześnie, czy ja szukam, czy wykorzystuję wszystkie sposobności do tego, żeby innym mówić o Bogu. I to nie chodzi tylko o samą ewangelizację czy czytanie im Pisma Świętego, ale chodzi o sposób życia, o sposób funkcjonowania, o sposób traktowania drugiego człowieka. Czy ja mam drugiego, dla drugiego człowieka dobre słowo? Czy ja potrafię drugiego człowieka uszanować? Nawet jeżeli ktoś mnie nie szanuje, bo tak też się może zdarzyć, bo może ktoś odrzucać mnie. Ale czy ja potrafię uszanować? Czy w różnych sytuacjach, wykorzystując różne sytuacje dnia, e, zanoszę innym Chrystusa? Bo to jest pytanie. E, kiedyś ojciec Francisco Carvajal w jednej swojej książce napisał takie krótkie opowiadanie. W pewnej niemieckiej wiosce, całkowicie zniszczonej podczas drugiej wojny światowej, znajdował się w kościele bardzo stary krzyż, otaczany przez miejscową ludność głęboką czcią. Gdy przystąpiono do odbudowy kościoła, odnaleziono w gruzach znajdującą się w, na nim podobiznę Chrystusa, pozbawioną jednak ramion. Nie wiedziano, co robić. Jedni chcieli zawiesić ten sam krzyż z nowymi ramionami, gdyż był on bardzo stary i przedstawiał wielką wartość. Inni opowiadali się za zrobieniem kopii starego krzyża. Po wielu dyskusjach postanowiono powiesić pasję w takim stanie, w jakim ją znaleziono, ale z napisem: Moimi ramionami jesteście wy. Moimi ramionami jesteście wy.
I to jest ta piękna prawda, która wypływa też z dzisiejszej Ewangelii. My jesteśmy ramionami Chrystusa w tym świecie, w którym jesteśmy. I On nas do tego świata posyła. On nie chce, żebyśmy uciekali przed światem, żebyśmy się izolowali, żebyśmy gdzieś tam, prawda, stawali w jakby w, w takiej negacji tego wszystkiego, co jest wokół nas. Ale chce, żebyśmy szli do tego świata, aby tam zanosić im Jezusa. Zanosić przez swoje życie. To, co nam może przeszkodzić w tym, to jest albo nasza, nasze lenistwo, albo nasze zniechęcenie, albo brak wiary w to, że Jezus rzeczywiście działa przeze mnie. Ale On mnie jakby ciągle wzywa. Dzisiaj przez to słowo szczególnie do mnie mówi o tym, że ja nie mogę zmarnować żadnej okazji do tego, żeby innym nieść Chrystusa. Tylko teraz, jak mogę to zrobić? No bo to mogą być zwykłe takie drobiazgi, codzienność. Bo przecież nasze życie składa się z drobiazgów, takiej, można wydaje się, szarej codzienności. Drobne przysługi. Ale też w takich ważnych sprawach jak choroba, cierpienie, śmierć innych, żeby iść, przy, przynieść im jakąś nadzieję, jakąś otuchę, dobre słowo, wsparcie. No nie wiem, każda okoliczność może stać się takim, taką drogą. Pan chce nas użyć jako narzędzi do swojego działania w tym świecie. Ale żeby tak się stało, żebym ja stał się apostołem Jezusa, to ja muszę najpierw sam doświadczyć tej bliskości Jezusa. Mogę to zrobić tylko i wyłącznie przez swoje życie, przez swoją relację z Nim budowaną na modlitwie. I tutaj kluczem jest modlitwa. Tak jak Jezus wstawał, można powiedzieć, wcześnie rano jeszcze, jak było ciemno, czasami spędzał całe noce na modlitwie. To jest klucz dla mnie. Żebym ja też w swoim życiu nie bał się stracić czasu na modlitwę. Żebym to o tą modlitwę walczył. Bo tylko wtedy będę wzrastał w Bogu. Nawet jeżeli przyjdą jakieś przeciwności, nawet jeżeli przyjdzie zniechęcenie, nawet jeżeli przyjdzie pokusa, żeby sobie odpuścić, żeby trwać na modlitwie, żeby się nie poddać, bo bez modlitwy chrześcijanin jest jak roślina bez korzeni, usycha. Nie wydaje owocu. I na modlitwie Bóg jest bardzo blisko nas, bo modlitwa podtrzymuje całe nasze życie. Modlitwa sprawia, że to nasze życie staje się coraz bardziej owocne. I dlaczego często mamy problemy z modlitwą? Ano właśnie dlatego, że jest ta pokusa. I to nieprzyjaciel wie doskonale, że jak będziemy trwać na modlitwie, będziemy blisko Pana Boga i Bóg będzie działał w nas. Dlatego On zrobi wszystko, żeby ciebie odciąć od modlitwy, żeby do niej nie wracać. Ale tutaj warto postawić się tej pokusie.
Że nigdy nie powinniśmy tej modlitwy porzucać. Nawet jeżeli jesteśmy zmęczeni, nawet jeżeli nie mamy koncentracji, nawet jeżeli jesteśmy rozproszeni, nawet jeżeli mamy wewnętrzne zniechęcenie. Nie porzucać modlitwy. Tylko wtedy rzeczywiście stanę się autentycznym apostołem Jezusa. Bo najpierw pozwolę Jemu działać we mnie. Najpierw pozwolę Jemu zamieszkać we mnie, a potem pozwolę, żeby On się mną posłużył do tego, aby przyjść do tych, którzy są chorzy, którzy są przygnieceni przez życie. I tym chciałem się z wami dzisiaj podzielić i zaprosić was do tego, żebyśmy razem wspólnie się nad tym słowem dzisiaj pochylali. Życzę wam pięknego dnia i z serca wam błogosławię. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen. Szczęść Boże.